Chodź, wnusiu, to ci babcia kupi coś niedrogiego. Dzień dobry, co podać? Babcia, czekoladę. No już zaraz, dziecko. O, to pani wnuk już taki duży, jak te dzieci rosną. No, to najstarszy mojej córki. No, pani córka to dzieci narobiła, to mają. Moja to chociaż studia skończyła. Mleko i czekoladę poproszę. Babcia, a czemu tam jest jakaś rozebrana pani na gazecie? Zostaw to, nie patrz się na to, bo oślepniesz. Ale ja już wczoraj z dziadkiem oglądałem i nie oślepłem. <laughs> Te dzieci to teraz sprytne. A słyszała pani, co się u Kołodziejczyków wczoraj stało? A co, a co? Babcia, czekolada. Cicho, cicho. Mówi pani. Kołodziejczykowa do domu z pracy wraca, a jej mąż z jakąś babą, ta po nim skacze, proszę panią. Zatknij uszy. Dlaczemu? Bo ogłuchniesz. Cała wieś po prostu o tym trąbi. A ksiądz o tym wie? No księdzu to pierwsza poleciała powiedzieć ta Malinowska, ta obok cmentarza, co mieszka. No coś takiego. A wnuczek na długo przyjechał? Babcia, a co to znaczy skakała? Cicho bądź, bo czekolady nie dostaniesz. Na tydzień, bo córka z mężem nad morze pojechali. Skakać? <laughs> Może ci mamusia braciszka wyskacze. Babcia, a ty skaczesz? Idziemy stąd już, bierz tą czekoladę. Do widzenia. Do widzenia.